Hej! Witam Was serdecznie na kanale Lubię Tworzyć. Mam na imię Alicja i zapraszam Was do wspólnego wykonania prześlicznych, świątecznych dekoracji w postaci takich pięknych gwiazdek. Gwiazdek, które pełnią rolę pudełka, takiego pojemniczka, takiego spodeczka. Możemy trzymać na nich jakieś słodkie dekoracje, biżuterię. Właśnie, może to być fajny pomysł na prezent. Także jeśli jesteście ciekawi, jak takie przesłodkie gwiazdeczki wykonać, to koniecznie musicie obejrzeć dzisiejszy tutorial. Składanie miseczki, gwiazdeczki przypomina składanie innego projektu, także z gwiazdką w roli głównej. Także kto już taką gwiazdkę składał, będzie wiedział, o czym mowa, ale to już za chwileczkę się przekonacie, ponieważ zaprezentuję Wam wszystkie czynności, które będą niezbędne do wykonania dzisiejszego projektu. Pierwsza czynność, składamy kartkę na pół w poziomie. Złożone. To teraz ja sobie to przybliżę, żeby Wam to dokładniej pokazać i powiem, co dalej. Kolejny krok będzie polegał na złożeniu lewej części kartki, tutaj po przekątnej. Chwytam sobie za dolny lewy róg i kieruję go do góry. O tak. Rozkładam ten fragment i teraz składam tę część jeszcze raz na pół po przekątnej, ale z tej strony. Muszę więc chwycić za lewy górny róg i skierować go ku prawej stronie. Zrobione. Odginam tę część. Teraz zobaczcie. Te dwa zagięcia wyznaczyły nam środek. I do środeczka musimy skierować prawy dolny fragment kartki. O tak. Kiedy już to zrobimy, wyrównujemy zagięcie.
Teraz tę część musimy odgiąć w kierunku prawej strony. Chwytam sobie za ten fragment. Ten element musi przylegać do tej części. Gotowe? Co będzie dalszym krokiem? Mianowicie tę część, dokładnie chwytając sobie za ten fragment, i dolna część musi przylegać do tego trójkąta. Tutaj. Chwytamy sobie za ten fragment i kierujemy go ku prawej stronie. Poprawiamy zagięcie. Chwytam sobie w dłonie tę część, odwracam na drugą stronę i ten fragment kierujemy na prawo. Chcemy bowiem złożyć wszystko tak, by oba te elementy na siebie nachodziły. Zobaczcie. Było tak, skierowaliśmy sobie na prawo i mamy coś takiego. Ważna czynność, bierzemy nożyczki i musimy wykonać nacięcie tutaj, wzdłuż tutaj tego brzegu. Zobaczcie, chwytam sobie za nożyczki i obcinam fragment, który mnie nie interesuje. Odkładam i mamy coś takiego. Kolejny krok to rozłożenie tego skrzydełka. Musimy skierować to skrzydełko ku lewej stronie. A kiedy już to zrobimy, to górny fragment musimy skierować ku dołowi. Zagięcie musi być w tym miejscu. Od tej krawędzi do tej krawędzi musi być zagięcie. Biorę sobie zatem tę część i kieruję ku dołowi. Wyrównuję wszystko. Chwytam teraz za prawą część, prawe skrzydło i znowu kieruję je na lewo.
I dokładnie tę samą czynność musimy wykonać tutaj. To jest, należy zagiąć górny fragment, tak, żeby zagięcie było od tego brzegu, od tej krawędzi właściwie do tej krawędzi. Także chwytam sobie za górę i składam na dół. Ok, zrobione. I teraz odwracam wszystko na drugą stronę i ten fragment, który wystaje, też trzeba złożyć ku dołowi, tak żeby znowu było tutaj wykonane zagięcie. Chwytam za ten fragment i składam. Swoistym wyznacznikiem będą te części już złożone z tyłu i też złożone. Odginam tutaj, rozkładam. Wszystko sobie rozkładamy. O, właśnie tak. I teraz te trójkąty, które nam tutaj wystają, kierujemy do środka. Tak, tak, tutaj, tutaj. Zrobione. Teraz kolejny krok. A na czym on będzie polegał? Zobaczcie, tu jak się przyjrzymy, mamy w środku kształt gwiazdki. Widzicie? Każdą z tych krawędzi trzeba złożyć do środka. Tak, aby zagięcie było od tego miejsca do tego miejsca. Tutaj. Chwytam sobie za ten wierzchołek i zaczynam składać. Zobaczcie jednocześnie, że ten wierzchołek nachodzi na to zagięcie. To świadczy o tym, że mamy równe złożenie. Odwracamy zatem naszą kartkę przeciwnie do ruchu wskazówek zegara i tutaj też na tej krawędzi wykonujemy tę samą czynność. Składamy do środka, zagięcie ma być od tego miejsca do tego miejsca.
I znowu odwracamy na kolejną krawędź i działamy aż do momentu, kiedy każda krawędź będzie już tak samo złożona. Zadanie wykonane. Jak widzicie, znowu powstał nam kształt gwiazdki. I teraz, żeby wykonać kolejny krok, musimy odwrócić wszystko na drugą stronę. Ułożyć sobie taką kartkę w taki sposób, by krawędź była tutaj dokładnie na dole, na środku, dlatego że te czynności, które za chwilkę Wam zaprezentuję, wykonujemy ponownie na krawędziach. A dlaczego ma być tutaj na dole? Dlatego, że łatwiej będzie nam wszystkie czynności wykonywać w dolnym fragmencie. Ten dolny fragment, tutaj krawędź, musimy skierować do góry. O, zobaczcie, ja sobie chwytam za tę część i odginam ku górze. I teraz granice złożenia wyznaczają nam te miejsca, te trójkąty z lewej i z prawej strony. Zobaczcie. One już są widoczne, więc mogę wszystko zagiąć. Widzicie? Odginam sobie tę część. Mam tutaj widoczne zagięcie. Mogę sobie odwrócić teraz zgodnie z ruchem wskazówek zegara i ponownie mam tutaj krawędź i wykonuję dokładnie tę samą czynność, czyli ten dolny fragment kieruję ku górze. O tak. I znowu granice złożenia wyznaczają mi oba trójkąty. Kiedy one będą już na wierzchu, mogę wyrównać zagięcie. I działamy tak długo, aż każda krawędź będzie miała takie oto zagięcie. Dlatego odwracamy kartkę tak i znowu tutaj kierujemy do góry, tu i tu. Zadanie wykonane perfekcyjnie. Kiedy przyjrzymy się tutaj naszej kartce, to zobaczymy, że mamy mnóstwo złożeń, ale dostrzegalna też jest gwiazdka. Zobaczcie, tutaj, tutaj. I aby stworzyć taki półmisek, miseczkę, to musimy złożyć do środka te trójkąciki boczne. Zobaczcie, tutaj, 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 tu i tu. Każdy z tych trójkątów ma na środku zagięcie. Każdy. I naszym zadaniem, naszym celem jest chwycenie tutaj od zewnętrznej strony i zobaczcie ułożenie. Takie złożenie tutaj jakby trochę do środka. O tak. To samo robimy tutaj z prawej strony. Tutaj to samo robimy i też składamy. Mamy złożone. Odwracamy i robimy tak na każdym, zobaczcie, boku. Mogę Wam zagwarantować, że jeżeli będziecie trzymać już ten papier w ręku i wykonacie prawidłowo wszystkie czynności, które zaprezentowałam w dzisiejszym tutorialu, to realizacja tego działania nie będzie sprawiała Wam żadnego, ale to żadnego, absolutnie żadnego problemu. I zobaczcie, jest już wszystko pięknie złożone i półmisek, miseczka, zwał jak zwał, jest już gotowa. W środku możemy, choć nie musimy, stworzyć jakieś dekoracje, narysować buźkę albo coś napisać, ale nie jest to konieczne działanie. Tu już jakby tę czynność pozostawiam Wam. Sami zdecydujcie, czy chcecie mieć jakieś zdobienia, czy nie. Z ozdóbkami, czy bez. Gwiazdeczka, miseczka, pudełeczko wygląda prześlicznie. Tworzy się je też wbrew pozorom bardzo łatwo. Na pierwszy rzut oka może się to wydać skomplikowane, wiem, ale kiedy już chwycicie za papier, zaczniecie składać, to uwierzcie mi, stwierdzicie, to była prościzna. Także zachęcam Was do stworzenia własnych miseczek, gwiazdeczek. Będzie to bardzo fajny pomysł na świąteczną dekorację, świąteczny prezent, ale też nie tylko. Może to być właściwie całoroczna ozdóbka. Niemniej w dzisiejszym odcinku to na tyle. Starałam się wszystko przekazać Wam jak najdokładniej i mam nadzieję, że mi się to udało. Jeśli macie ochotę, pozostawcie po sobie komentarz, kliknijcie kciuka w górę pod tym tutorialem i zasubskrybujcie mój kanał, tak żeby żaden nowy filmik Wam nie umknął. Ściskam, buziaczki, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!